OMG, jaka ta marynarka jest super. Tak w ogóle to dzień dobry, cześć, witajcie w kolejnym vlogu. No i tego vloga ja już zaczynam w południe, ale też patrzcie, jaka ta marynara jest zajebista. To jest, słuchajcie, marynarka z lumpeksu. Nie chcę was skłamać, ale ona chyba kosztowała 6 zł. I jest to, słuchajcie, marynarka górnicza, nie wiem, gdzie to tutaj widać. To jest marynarka jakiegoś górnika, którą Pawcio właśnie wyhaczył w lumpeksie. Słuchajcie, tyle komplementów już dzisiaj na <laughs> cotygodniowym mentoringu dostałam, że to jest szok, ale czuję się po prostu jak petarda. Ona tak dobrze leży, tu ma szerzej. <laughs> Przepiękna. Polecam chodzić do lumpeksów, ale najlepiej wysyłać swoich mężów. Miałam, słuchajcie, mieć spotkanie o 14 tylko, ale mam jeszcze o 13 mi wpadło, a teraz jest chyba godzina 11:30. Tak, 11:30 jest, więc idę na chwilę jeszcze na dół, do poziomeczki chwilę odpocznę, no i później idę na rozmowy, także witajcie w nowym vlogu. Przebiórka na sekund 5 wjechała, więc no właśnie, zawsze jak jestem w domu, to się już ubieram na wygodnie, zwłaszcza góra. No w marynarce nie wyobrażam sobie cały dzień funkcjonować, tak wiecie, w domu po prostu. Ale tak, zawsze ja robię to samo. A co robię? No zamawiam paczkę, nie? Zawsze tak jak wam nagrywałam ostatnio. I oczywiście robię to w czwartek na przykład, nie? Liczę na to, że w czwartek mi wyślą. W czwartek mi nie wysyłają, więc wysyłają mi w piątek. Ja sobie myślę, dobra, jak InPostem zamówiłam do domu, to nie przekieruję sobie do paczkomatu. Do paczkomatu mi przyjdzie, a sobie na spokojnie w sobotę odbiorę. Oczywiście przekierowanie powoduje opóźnienie jeden dzień, o czym się już przekonałam drugi raz, więc więcej na pewno zmieniać nie będę. No ale właśnie, znowu popełniłam ten sam błąd, że przekierowałam i opóźniłam całą sprawę. Może nie o cały dzień, ale o kilka godzin, bo tak to kurier by przyjechał pewnie gdzieś 10, 11, a ja odebrałam paczkę z paczkomatu chyba o godzinie 15, nie? Więc po prostu i jeszcze musiałam tam pojechać, nie? Więc kombinatorka ze mnie jest niezła, ale to tylko po to, żeby mieć te produkty szybciej. A jakie produkty? No tutaj są próbki, jakieś tam balsamy, to zawsze Pawciowi daję, więc dorzucę zawsze na Vinted. Ale tak, tu mamy pierwszą rzecz i to są stemple No właśnie, do paznokci. Do tych stempli zamówiłam też lakier czarny. Myślę, że teraz jak będę robiła sobie paznokcie, to już to przetestuję. Tutaj zamówiłam sobie górne formy dual form do akrylożelu, ale w formie kwadratowej. Ja mam w takim migdale rosyjskim chyba to się tak nazywa. A tutaj zamówiłam typowo, typowo kwadrat. No i jeszcze tutaj wzięłam takie, właśnie to mnie bardzo cieszy i to dzisiaj będę, może dzisiaj nie zdążę, nie, dzisiaj na pewno nie zdążę, bo jeszcze na siłownię planuję pojechać, ale to są takie ala tipsy. Wyciągnę jednego, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Ponoć aplikacja tego jest turbo, turbo prosta. Dobra, wyjmę inny rozmiar, bo tutaj jak na złość mi się dwa sklejają ze sobą. Influencerka ze mnie marna. To wygląda w ten sposób, że tutaj mamy takiego krótkiego tipsa. No słuchajcie, no to jest krótkie. Bo jak nawet to przyczepię do swojego paznokcia, no to on jest niewiele dłuższy, nie? Nie wiem, czy to widać. O, teraz powinno być widać. Więc to mi odpowiada, bo tak w zasadzie tego nie trzeba będzie piłować. No i to ponoć działa w ten sposób, że tutaj na taką zmatowioną powierzchnię nakładamy bazę. Trochę tej bazy nakładamy też na płytkę. Przykładamy ładnie i do lampy. I to jest ponoć wszystko. W sensie ja jeszcze później na to tylko kolor idzie. Muszę sprawdzić, czy to później trzeba jeszcze matowić. Wydaje mi się, że chyba troszeczkę tak, ale co jest ciekawe w tych paznokciach, to jest to, że tutaj od tej strony, gdzie tutaj przy skórkach kładziemy tego tipsa, jest bardzo cienki ten tips, ale na końcu już jest grubszy, w sensie już jest chyba taki, jaka powinna być grubość w ogóle paznokcia, więc bardzo mnie to ciekawi, czy tutaj nie będzie zapowietrzeń. Ja to przetestuję, oczywiście dam Wam znać. Dzisiaj nie, no ale tak jak mówię, jutro pewnie sobie te paznokcie już zrobię. Poziomka, mama wychodzi do pracy, ale wróci za 2,5 godziny, dobra? Nie, no za 2 godziny mama wróci i pójdziemy na spacerek wtedy. Dobra? No to pa. Ale poziomeczka, ty zostajesz. No, mama idzie sama. Mama idzie sama. Do siebie proszę. Do siebie, poziomka. Poziomka ma parcie na to, żeby teraz spacerować, bawić się, jak my mamy najwięcej roboty w ciągu dnia. Idę teraz 2 godziny, a później ją zabiorę na spacer, o ile nie będzie padać, bo pogoda jest taka mocno średnia. Czuję się normalnie dzisiaj jak pani profesor w tej marynarce, no ale uwielbiam ją, po prostu jest cudowna. A słuchajcie, dzisiaj jest tak kuźwa hardkorowy dzień, że ja nawet nie mam pytań. Miałam jechać do sklepu wcześniej, w sensie potrzebuję dla Pawcia ogarnąć, skompletować prezent. I tak miałam w planie to zrobić dzisiaj, ale nie ma to po prostu szans. W sensie ma to szansę, ale w ogóle cały dzień będę poza domem. Nie, to, nie, nawet nie chcę myśleć.
Teraz jest godzina 13:30, ja już jestem po jednej rozmowie, o 14:00 mam kolejną. I później miałam już wyjeżdżać sobie o 16:00 najpóźniej właśnie w stronę siłowni, bo na 18:00 dzisiaj idę na zajęcia. Po czym o 20:00 mam jeszcze jedno spotkanie, które już chcę odhaczyć i zamknąć w ogóle temat. Więc to jest po prostu jakaś masakra. Ale powiem wam, że te wtorki ja co tydzień mam takie same, w sensie zawsze sobie planuję na ten wtorek, ale ja przynajmniej wiem, że ten wtorek jest hardkorowy, ale jest też bardzo obfity, więc jestem skłonna się tutaj troszeczkę pomęczyć w ten wtorek. Dobra, ja już jestem po spotkaniach, uciekam na dół i się tak chcę siusiu już. I no właśnie, i zadzwonię do Pawcia, gdzie on jest, bo załatwia ważną rzecz. Jeszcze ja o niej nie mówię, ale wy się niedługo wszystkiego dowiecie. Niektórzy już słyszałam, że podejrzewają. Pozdrawiam. Niedługo się dowiecie, co się u nas fajnego, nowego dzieje. A tymczasem tak, uciekam na dół, bo właśnie poziomesia, uciekam na dół, bo siku, uciekam na dół, bo jeść. Trzy powody, dla których uciekam na dół. No dobra, teraz już całościowa zmiana outfitu. Tutaj jeszcze mam legginy, oczywiście najwygodniejsze z AliExpress, ale biorę teraz malutką. Ona po prostu chodzi za mną krok w krok. Czasami ja nawet kroku nie mogę zrobić, bo ona mi się po prostu tak błąka między nogami. Ale biorę ją na dwór, trochę wieje, ale porzucam jej piłkę, potrasujemy, pobawimy się i myślę, że jak Paweł się do mnie odezwie, to ja wezmę malutką na spacer i ruszymy w kierunku Pawcia, a Pawcio nas po drodze po prostu zgarnie. Więc zabieram malutką, póki jest jeszcze jasno, no i idziemy się bawić. No w ogóle nas cały dzień z nią nie było, więc ona po prostu jest przeszczęśliwa, jak już ja jestem w domu, a jak jeszcze Pawcio przyjedzie, to już w ogóle będzie kombo. A my w końcu wyszłyśmy na ten spacer z poziomką. Pawcio już jedzie w naszą stronę. Już skończyłyśmy się tresować i bawić. Coś ona już nie chce szarpakiem się bawić, bo jak ma piłkę i ona tak fajnie już ją przynosi. Już przy dzisiejszym rzucaniu ani jedna się nie zdarzyła taka, żeby wiecie, wzięła i poszła w swoją stronę, tylko faktycznie przynosiła, więc to jest wielki, wielki sukces, moi drodzy. No ale dzisiaj też spacer musi być zrobiony, dlatego wyszłyśmy. Chodź, poziomeczka. Ja dzisiaj chcę szybciej iść, ona chce wolniej. Wczoraj ja chciałam wolniej, ona chciała szybciej. No nie możemy się dogadać po prostu. Myślałam, że zjemy z Pawłem razem obiad, bo kupił pizzę.
Ale ja już raczej nie zjem, bo jadę na siłownię, muszę wyjechać o 17. Teraz już nawet nie wiem, która jest, ale chyba koło 16. Więc wiecie, nie chcę jeść na ostatnią chwilę po prostu. No bo jakie to będą ćwiczenia, jak ja się ojem. A tym bardziej idę na sztangi, więc to będzie wymagało ode mnie ostrego wysiłku. Chociaż chyba cardio w tym przypadku byłoby gorsze. Ja pierdzielę, jak ja nienawidzę tego, jak wsiadam po Pawle do samochodu i się spieszę i jeszcze mnie swędzi tu ręka, coś kuźwa, nie wiem, o co chodzi. I jeszcze jest fotel oczywiście ustawiony pod niego, no i teraz ja będę siedziała i ustawiała. Nie, to jest jeden z tych powodów, który nie powinien być żadnym powodem, a jest tylko dlatego, że za późno się ogarnęłam. To jest jakiś żart. Nienawidzę być spóźniona. Znaczy, spóźniona myślę, że nie będę, ale wiecie, nie chcę być w takim po prostu biegu z dupy. O, dobra. Jadę, chociaż jeszcze nie jadę, bo jeszcze trzeba lusterka ustawić, fotel ustawić. Boże, marzy mi się samochód, gdzie wcisnę sobie jeden albo dwa i będę miała ustawienie pod siebie. Jechałam, jestem bezpieczna. Jestem nawet ciutko przed czasem, także... Si, jest dobrze. Nie wiem, czy Paulina już jest, ale napisałam do niej, że już jestem. Zawsze czekamy na siebie przed wejściem, ale chyba jeszcze jej nie widzę. Także to ja poczekam, nie ma problemu. Jestem już w domu, ledwo żywa i to wcale nie chodzi o trening, który był dość, dość mocny, ale chodzi o to, ile ja dzisiaj miałam obowiązków. To mnie po prostu przygniotło trochę. W sensie czuję fajną satysfakcję i szczerze mówiąc to chcę więcej, ale na spokojnie jutro będę <laughs> ogarniała pozostałe rzeczy. Fajnie, fajny, intensywny biznesowo czas i podoba mi się to. Właśnie jestem w takiej fazie, że chętnie angażuję się w działanie w ogóle firmy. Teraz już jest prawie 22 w pół do w zasadzie. I Pawcio się teraz kąpie, ja za chwilę idę się ogarnąć i idziemy spać. Ja jutro mam o 9 spotkanie z moim teamem kochanym. No i będziemy ustalać kolejne rzeczy na kolejny też czas. Wydaje mi się, że w ogóle mało tego materiału jest i tak dalej, ale szczerze mówiąc, ja nie będę robić czegoś takiego, żeby robić 2 dni, jeden vlog, bla bla bla, tylko już jak zaczynam, to kończę i mi ma być wstyd przed wami, że wychodzi vlog, który na przykład będzie miał 8 minut, nie?
Więc będę dbała o to, żeby faktycznie te vlogi były dłuższe i jak już zaczynam nagrywać, to tego samego dnia, kiedy zaczynam, tego samego dnia też kończę. Boże, jeszcze mi tu jakieś powiadomienia przychodzą cały czas, szok. Dobry tip, wyłączyłam sobie powiadomienia od mojego teamu. Słuchajcie, jest tak, że jeszcze dziewczyny potrzebują niektóre rzeczy ze mną skonsultować i ja do tej pory miałam ciągle włączone powiadomienia, więc ja nie byłam w stanie wyrwać się chociaż na godzinę, dwie, trzy w ciągu dnia, bo zawsze miałam właśnie albo zegarek, który mi powiadamiał o tym, że jakaś wiadomość do mnie przyszła, albo po prostu sam telefon miałam przy tyłku i właśnie to dawało mi znać, że firma, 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 a ostatnio wyłączyłam sobie powiadomienia i od Anity, i od Oli i tym sposobem mam czystszą głowę, w sensie po prostu wiem, że muszę usiąść, bo wiem, że najpewniej dziewczyny już tam czekają na moje odpowiedzi, więc siadam i to robię, ale nie jestem tak wyrywana po prostu z kontekstu, nie? I bardzo Wam polecam, jeśli macie taką możliwość wyrzucić sobie takie powiadomienia i tylko wchodzić w konkretnym czasie, to polecam to zrobić, bo to bardzo mocno czyści głowę, w sensie nie jesteście w ciągłym procesie myślenia o danym obszarze, czy to jest wasza praca, czy to jakikolwiek inny po prostu obszar, więc mi to bardzo mocno zwolniło w ogóle głowę. I w ogóle jeszcze tak powiem jedną rzecz, że właśnie Aga zadała mi zadanie, w sensie Aga, z którą pracuję aktualnie nad emocjami z dzieciństwa, właśnie zadała mi zadanie, żeby uwalniać emocje, czyli mówić uwalniam, moją intencją jest poddać, poddać, czekajcie, zaraz wam powiem, bo tu sobie zapisałam na kartce. Moją intencją jest puścić, poddać, uwolnić emocje na przykład strachu przed czymś. I ja to sobie wypowiadam, na końcu mówię bardzo miłe słowa do siebie i dzisiaj na początku czuję się z tym dziko, tak niby spoko, ale trochę dziwnie. Ale wiem, że z czasem jak będę to powtarzać, no to to oczywiście zadziała na moją podświadomość, więc ciekawe jest to doświadczenie. No podoba mi się to, naprawdę cieszę się, że wróciłam do tego czasu, bo jak się okazuje, tam śmierdzi. W sensie takim, że są rzeczy, nad którymi można popracować, żebym dzisiaj w dorosłym życiu mogła podejmować decyzje w zgodzie ze sobą, mogła wyznaczać granice, mogła panować nad emocjami, które przyjmuję do serducha jeszcze dzisiaj bardzo mocno. Więc fajnie, cieszę się, że właśnie ten proces nastąpił, że go rozpoczęłam. No i będę pewnie Was wprowadzać w ogóle w ten temat, bo myślę, że to jest niezwykle istotne. Ja w ogóle jestem tuż, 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 tuż. Za chwilę zacznę nie zarabiać na samym YouTubie, bo do tego to jeszcze mi brakuje Trochę subskrybentów. Ale tak sobie pomyślałam, że takie tematy, które właśnie są takie stricte, takie moje, będę chciała zostawić dla osób, które mnie wspierają. I wspierają mnie nie tylko w takim kontekście emocjonalnym, mentalnym, ale też cash, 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 finansowym. Ze względu na to, że właśnie, tak jak ja tutaj cały czas trąbię o tym, że cel na moje życie to jest zarabianie z YouTube'a. Nie? Fajnie, że mam firmę, fajnie, że to hula i tak dalej, ale jakby docelowo myślę o tym, żeby gdzieś tam kiedyś za x lat zostawić na przykład firmę, nie? I w związku z tym potrzebuję, w sensie no moim celem jest zarabiać na YouTubie i do tego celu po prostu dążę i to będzie jeden krok do. Ja wiem, że mogą się pojawić takie, o, tej już odbiło, ma możliwość zarabiania, to zarabia. Tak, możesz to tak przyjąć, że tak właśnie jest, a możesz też przyjąć, że po prostu możesz mnie wesprzeć za moją twórczość, za moją otwartość, za moją pracę nad sobą, bo to, czym się na pewno będę chciała dzielić w takich płatnych materiałach, to będzie coś, co na pewno Wy też będziecie mogli zaimplementować na pewno do swojego życia. Ponieważ moje doświadczenie jest dość bogate, nie tyle jeśli chodzi o relacje z różnymi ludźmi, z wyznaczaniem granic, z historiami w ogóle z mojego życia, jak to kiedyś wyglądało, jak dzisiaj sobie na przykład z pewnymi kwestiami radzę, ale też biznesowo, więc jeśli te tematy Was interesują, no to już niebawem będzie taka możliwość jakby takiego wykupienia, no po prostu wspierania mnie na po prostu takim poziomie po prostu płatnym, no i tyle, jakby taka jest zasada gry, którą ja ustalam. Jeśli komuś to odpowiada, to zapraszam bardzo do wsparcia mojego kanału, ale mojej też działalności tutaj, YouTube'owej. Tyle, no jakby ci, którym to będzie w jakiś sposób przeszkadzało, trudno, nie chcę za to przepraszać, bo uważam, że nie jest za co przepraszać, po prostu to są moje warunki, moja przestrzeń. Jeśli ktoś chce tutaj zostać w ramach tylko takich bezpłatnych materiałów, super, jeśli nie, no trudno, będę musiała się po prostu z tym pogodzić, że część osób tutaj odejdzie, ale mój cel jest jasny i jego chcę też realizować, ale też chcę Was troszeczkę tego uczyć, żeby wyznaczać właśnie takie sobie cele, wyznaczać innym granice. Tyle jeśli chodzi o dzisiejszy vlog. Ja już na pewno więcej nagrywać nie będę, teraz jeszcze dobijam sobie 7 minutek ponad, więc super cieszy mnie to, ale to jest też coś, co chciałam Wam od początku powiedzieć. Teraz idę się ogarnąć, myć i spać.